Po meczu T K P Elana Toruń, Górnik Polkowice. I proszę o zabranie głosu pana trenera gości, pana Nowaka.
No, spodziewaliśmy się mimo wszystko, że, że będzie to ciężki pojedynek. No, niektórzy dopisują punkty, jak gra zespół wyżej notowany z niżej, ale ta liga pokazuje, że każdy może jak równy rów-, z równym walczyć i przede wszystkim no, zdarzają się niespodzianki. No, i dla nas to było na pewno istotne spotkanie. Gdybyśmy dzisiaj nie wygrali, to byśmy byli w trudnej y, sytuacji. Tak, tak to jesteśmy dalej w tej rywalizacji o pierwszą ligę. Co do, co do meczu, myślę, że Elana też miała swoje okazje. Bardzo dobrą mieli okazję, kiedy praktycznie już piłka była w bramce, gdzieś tam wybita została przez nasze obrońcy, także na pewno to była naj-, najlepsza dla Elany sytuacja. My prowadziliśmy grę, ale nie mogliśmy, nie mogliśmy strzelić, gdzieś raziliśmy nieskutecznością, a myślę, że przede wszystkim e, umiejętnościami, jeżeli chodzi o to e, ostatnie zagranie, bo brakło takiego spokoju, ostatniego dogrania w pole karne. E, robiliśmy zmiany, cieszę się, że one w jakimś stopniu wpłynęły troszeczkę na ożywienie gry. E, mamy nad czym rozmyślać, długa droga nas czeka do Polkowic, także myślę, że, że musimy, musimy, musimy to sobie poukładać wszyscy, i my trenerzy, i zawodnicy w głowie, bo czeka nas arcyważne, arcytrudne spotkanie, o którym trzeba już myśleć, myślę o spotkaniu w Sosnowcu. Jeszcze raz gratuluję przede wszystkim naprawdę drużynie z Torunia, młodej drużynie, bardzo dobrej postawy w tym spotkaniu.
No przede wszystkim dziękuję za miłe słowa. Tak jak tutaj trener stwierdził, pierwsza połowa, przewaga gości. Nastawiłem swój zespół na grę defensywną, bo wiedziałem, jaką wartość ma w sobie zespół z Polkowic. Nie, nie pomyliłem się. Szczerze mówiąc, no, co by było, gdybyśmy strzelili tą bramkę na koniec spotkania? Trudno mi powiedzieć. No, na pewno byśmy tego spotkania nie przegrali. Gratuluję trenerowi tutaj dobrej drużyny, bo naprawdę zespół jest poukładany, grający bardzo dobrze w ofensywie i w defensywie. Więc mieliśmy tak jak gdyby podwójne zadanie nie stracenia dużej ilości bramek, a pokuszenia się tutaj o, o niespodziankę. Oczywiście broni nie, nie składamy, będziemy dalej walczyć o punkty. W najbliższym spotkaniu właściwie gramy o sześć punktów, bo gramy z Miedzią Legnica. Będziemy starać się tutaj wygrać ten, to spotkanie, bo punkty są nam bardzo potrzebne. I powiem na koniec tak, że niestety, ale mm, najgorszymi aktorami tego spotkania byli niestety, ale sędziowie. Ja nigdy nie mam pretensji do sędziów, właściwie medialnie nigdy nie mam pretensji do sędziów, bo w jakiś sposób to, to, to się odbija i na trenerze, i potem w dalszej części sezonu, i na drużynie. Ale szczerze mówiąc, okradł, okradł nas tutaj pan arbiter boczny z jednego punktu.
Może byśmy dowieźli ten remis do końca. Na taśmie wideo będzie na pewno tutaj widać, że zawodnik Polkowic strzelił z, z, z bardzo dużego spalonego, czyli stał na linii, więc tutaj pomyłka sędziego. Ale mówię, nie, nie rozdajemy, nie rozdzieramy szat, będziemy walczyć do końca. Drużyna Polkowic na pewno tutaj była zespołem lepszym. Staraliśmy się przeszkadzać, staraliśmy się gdzieś tam stworzyć jakąś sytuację. W pewnych momentach nam się udawało, ale z perspektywy całego spotkania drużyna Polkowic zasłużyła na zwycięstwo. Wyjeżdża z trzema punktami. Gratuluję i życzę awansu. Dużo meczy przed nami, jeszcze będziemy walczyć do końca. Dziękuję.
Mam pytanie do pana trenera Nowaka. Dwa pytania w zasadzie. Pierwsze, czy pana satysfakcjonuje zwycięstwo w takich okolicznościach jak dzisiaj, bo pachniałoby to niechlubną przeszłością Górnika Polkowice. A drugie pytanie, kto wejdzie do pierwszej ligi, pana zdaniem?
Ech, powiem panu tak, wie pan, y, miałem taką okazję bycia trenerem w drugiej lidze, kiedy nas zdegradowano o dwie klasy. Nie miałem z, tego, z tym nic wspólnego i dźwiga, dźwigamy ten ciężar do dzisiaj i zdarzają się sytuacje, bo zdarzają się, ja, ja nie oceniam tej sytuacji, mi trudno ocenić dzisiaj z perspektywy ławki, czy to był spalony, czy nie, prawda? Ale na pewno zerwaliśmy z tą niechlubną przeszłością, idziemy w przyszłość i chcemy przede wszystkim pod względem sportowym wygrywać te wszystkie mecze. Ja panu powiem jeszcze o prostej sytuacji. My po wygranej w Jarocinie, gdzie sędzia, sędzia tutaj techniczny popełnił błąd,
To pan popełnił błąd. Pana kierownik popełnił błąd, tak.
mówi pan Jarocinie,
Nie sędzia techniczny, tylko kierownik drużyny za to odpowiada.
to uważa pan, że ci ludzie, którzy są w P Z P N-ie, złamali regulamin, tak?
Nie wiem, ja nie oceniam tego.
Była...
Ja tylko stwierdzam, że zawodnik, który wchodzi, za to odpowiada kierownik.
To ja panu...
Tak samo jak kierownik drużyny jest odpowiedzialny.
Nie, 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 nie zna.
Ja nie chcę, wie pan, tu polemizować.
Ja, ja, ja też nie chcę z panem...
Jest odpowiedzialny za notowanie żółtych kartek.
Ja powiem panu tak, nie chcę z panem polemizować, natomiast my daliśmy sędziemu dwie zmiany. Przyznał się sędzia ewidentnie, że popełnił błąd, puszczając zawodnika, a czwartą zmianę y, zrobił nawet bez naszej wiedzy, bo one były szybko, one przygotowane były równocześnie. I, i muszę panu powiedzieć, y, że tu wina była ewidentnie, znaczy była nasza racja i my graliśmy z duchem sportu. Ja tu nie widzę i po, po drugie w przepisach jest wyraźnie, że kierownik nie ma już prawa stać przy sędziym technicznym w momencie, kiedy da kartki. I takie są jasne przepisy. Nie chcę polemizować, proszę pana, bo y, cieszę się, że, że jest uczciwość i w tym momencie uważam, że była to uczciwa decyzja, y, jeżeli chodzi o, o wynik tego spotkania. I my tam zasłużyliśmy na te trzy punkty, a tak jak mówię, przypadkowa pomyłka sędziego technicznego. Każdy ma prawo się pomylić, prawda?
No tak, ale rozmawiamy o dzisiejszej sytuacji.
O, tu mówi pan o czym? O zmianie?
Nie, mówimy o bramce strzelonej z ewidentnego spalonego.
Ale proszę mi wierzyć, ja bym chciał ją zobaczyć. Jak będziecie mieli sytuację, to zobaczę, bo, bo, bo ja mówię, zawsze yy, Są sytuacje, gdzie sędziowie mylą się nieraz w dwie strony.
Myślę, że zobaczy pan.
To są ludzie, prawda? Ja też naprawdę, proszę mi uwierzyć, mia...
Nie, ale ja pana pytałem, ja pana pytałem, czy pan z takiego zwycięstwa czuje satysfakcję.
Mhm. Nie czuję saty... Znaczy powiem panu tak, cieszę się ze zwycięstwa i z trzech punktów, natomiast nie satysfakcjonuję się. Jestem człowiekiem bardzo, bardzo pokornym, staram się wszystko brać na, na naprawdę na gorąco i nie satysfakcjonuje mnie, że, że tak to się stało.
Dziękuję bardzo. Dziękuję uprzejmie, to mi wystarczy. A to drugie pytanie, kto, kto ewentualnie pana zdaniem awansuje do pierwszej ligi?
Ja myślę, że sprawa jest otwarta. Ja głęboko wierzę, że będzie to Górnik Polkowice, a kto drugi? No myślę, że w komfortowej sytuacji jest Ruch Radzionków, bo to nie ma co ukrywać, prawda? Mają sporą przewagę yy, i, i są w przekomfortowej sytuacji. Także, ale ja wierzę, że to mój zespół i gdybym nie był trenerem yy, Górnika chyba i, i bym w to nie wierzył, no to byłoby, byłoby nienormalne.
Zgadza się.
Panie trenerze, co się dzieje z Łukaszem Drwięgą?
Łukasz Drwięga ostatnio chorował. E, dzwonił do mnie bodajże dzisiejszej, dzisiejszego popołudnia, miał temperaturę trzydzieści osiem. E, telefonicznie się w jakiś sposób wytłumaczył. Aczkolwiek ja, szczerze mówiąc, właściwie postawiłem już krzyżyk na tym zawodniku, bo właściwie od początku rundy leczył kontuzję. Potem gdzieś tam wyjechał, znowu leczył kontuzję, on z tym kolanem ma cały czas problem, więc przypuszczam, że to będzie zawodnik nietrafiony w tym sezonie. Nie był mój pomysł, w jakiś sposób gdzieś tam dyrektor sportowy wymyślił sobie tego zawodnika. Ja mówiłem, że pierw musi się wyleczyć porządnie, wtedy może przyjść na trening, a to jakoś tak dziwnie w tej chwili się układa. Myślę, że chyba do końca rundy już nie zagra.
A pani, proszę.
Panie Darku, Onyekachi był tak zmęczony, że, że musiał go pan zmienić, bo to był najgroźniejszy zawodnik w zespole, jeśli chodzi o przednią linię.
To znaczy ja powiem tak, że mm, próbowałem jakiegoś wyjścia z sytuacji. Oczywiście ci zawodnicy, którzy weszli, e, to są młodzi zawodnicy, gdzieś tam w pewnym momencie mogą coś niekonwencjonalnego wymyśleć. Oczywiście Onyekachi tutaj jest zawodnikiem niebezpiecznym, ale no, po raz kolejny się nie sprawdził, miał y, sytuację, y, w niektórych sytuacjach się gubił. On po prostu bardzo chce grać, bardzo chce strzelać bramki, na razie mu to nie wychodzi. Będziemy stawiać na niego i tak samo na Lukiego. Tym bardziej, że no ta sytuacja, z której no nie ani jeden, ani drugi nie strzelił bramki, tutaj na pewno odbiła się czkawką, dlatego ten mecz przegraliśmy. Co by było gdyby? No teraz mo- można sobie gdybać. Szkoda takiej sytuacji, bo, bo to jest kolejna sytuacja, którą nie wykorzystuje ani jeden, ani drugi, bo jak pamiętacie panowie, z Czarnymi Żagań też było kilka sytuacji. Yy, nawet w pierwszej połowie miał sam na sam z połowy boiska, też nie mógł się jakoś przemóc. Mam nadzieję, że w następnym, w następnych meczach, jak dostanie szansę, będzie tutaj wartościowym graczem. Atmosfera w szatni jest oczywiście ponura, ale, ale jedziemy na tym samym wózku, wiemy, o co walczymy i będziemy do końca walczyć.
Są jakieś jeszcze pytania? Jeżeli, jeżeli nie ma, to dziękujemy.